To dopiero teraz świat tak naprawdę dowiedział się nie tylko o katastrofie samolotu i o ludziach, którzy w niej zginęli, ale świat dowiedział się również o tej tragedii katyńskiej sprzed siedemdziesięciu lat. W sobotę w przekazie z Katynia widzieliśmy te puste krzesła. Te krzesła stały się symbolem grobów, nowej kwatery cmentarza katyńskiego. Na tych krzesłach oni tam nie siedzieli.